W tym roku rozpocznie się przebudowa ulicy Młodzianowskiej. Procedura przetargowa jest w toku. Firmy drogowe wykazały duże zainteresowanie przetargiem na budowę nowego przedłużenia ulicy Młodzianowskiej oraz węzła drogowego nad linią kolejową nr 8.
Otrzymaliśmy w sumie ofert aż 11 od firm głównie z Warszawy, Krakowa, Kielc oraz Łodzi. Najtańszą ofertę złożyło konsorcjum dwóch firm. Jest to firma Budromost Starachowice z Wąchocka oraz Mosty Łódź, oczywiście z Łodzi. Oferta o wartości 61,5 miliona złotych. Ofertę najdroższą z kolei złożyło konsorcjum polsko-hiszpańskie. Jest to oferta o wartości ponad 79 milionów złotych. W tym momencie wszystkie te oferty bardzo dokładnie sprawdzamy pod względem formalnym, prawnym oraz rachunkowym.
Na sfinansowanie tego zamówienia MZDiK zamierza przeznaczyć 60 milionów złotych.
Zakres prac będzie bardzo duży. Jak pamiętamy, w roku 2011 zakończyliśmy przebudowę ulicy Młodzianowskiej na odcinku od ulicy Księdza Sedlaka do ulicy Gdyńskiej. Teraz te prace będziemy kontynuowali. I tak, przebudujemy odcinek od ulicy Gdyńskiej do torów kolejowych. Nad torami powstanie nowy, duży obiekt mostowy, węzeł drogowy. Stary przejazd zlikwidujemy, natomiast za torami w kierunku południowym pobiegnie zupełnie nowa jezdnia ulicy Młodzianowskiej na wschód od jezdni starej, czyli po stronie bloków. Tylko na krótkim odcinku między ulicą Cisową a Armii Ludowej nowa jezdnia będzie wpadała w ślad jezdni starej.
Budowa nowego przedłużenia ulicy Młodzianowskiej oraz węzła drogowego nad linią kolejową nr 8 przewidziana jest na lata 2014-2016.